Cześć, z tej strony Marecki Kamerzysta. W dzisiejszym odcinku powiemy sobie o szczególnej teorii względności. Więc prawdopodobnie słyszeliście o tych wszystkich niesamowitych efektach szczególnej teorii względności, takich jak dylatacja czasu, skrócenie Lorentza, względność chronologii, a może nawet usłyszeliście takie hasło jak hiperboliczny obrót czasoprzestrzeni. Ale mało kto wie, z czego te wszystkie efekty i wzory wynikają, a ja zamierzam wytłumaczyć to we względnie prosty sposób. Zacznijmy od tego, że teoria względności zakłada, że prawa fizyki i prędkość światła są zawsze takie same dla wszystkich inercjalnych obserwatorów. A inercjalny obserwator to taki, który nie przyspiesza, nie skręca i tak dalej, czyli po prostu nie zmienia wektora prędkości w czasie. A o tej niezmienności wiemy najzwyczajniej w świecie z eksperymentów. Tak? Sprawdzono to eksperymentalnie. Okazało się, że jak poruszamy się w kierunku światła, to nadal mierzymy taką samą prędkość. I tylko na podstawie tego założenia możemy w prosty sposób, na podstawie kilku eksperymentów myślowych wydedukować szczególną teorię względności. Więc wyobraźcie sobie, że mamy nieporuszające się względem naszego układu odniesienia urządzenie, które z jednego końca wysyła foton na drugi koniec, gdzie znajduje się detektor. Odległość, którą pokonuje względem nas foton, to oczywiście c razy t, gdzie c to stała prędkości światła, a t to zmierzony przez nas czas. Moglibyście powiedzieć, że to nic niezwykłego, ale teraz wyobraźcie sobie, że to urządzenie porusza się względem nas. Czy tam my poruszamy się względem niego, to jest to samo, z prędkością v. Wtedy względem nas światło będzie poruszać się tak jakby trochę na ukos, ale wiemy, że prędkość światła musi być taka sama jak poprzednio. Więc droga, którą pokonało światło, to to samo c razy pewien czas t', który będzie musiał być dłuższy, ponieważ światło pokonało dłuższą drogę. Teraz zauważcie, że te dwie drogi światła możemy uznać za boki trójkąta prostokątnego. Ten trzeci bok to v razy t', ponieważ to tak jakby odchylenie następuje z prędkością v przez czas t', tak? Przez czas ruchu tego drugiego fotonu. I teraz dzięki prawu Pitagorasa, tak, Pitagoras jest wszędzie, możemy na podstawie c, t i v obliczyć t'. Jeżeli nie chcecie tego słuchać, przewińcie do tego momentu. Więc z prawa Pitagorasa wiemy, że ct' do kwadratu równa się ct do kwadratu plus vt' do kwadratu. Możemy obustronnie odjąć vt' do kwadratu i po wymnożeniu nawiasów mamy c do kwadratu razy t do kwadratu, razy t' do kwadratu odjąć v do kwadratu razy t' do kwadratu równa się c do kwadratu razy t do kwadratu. Teraz podzielimy przez c kwadrat i będziemy mieli t' do kwadratu odjąć v do kwadratu razy t' do kwadratu przez c do kwadratu równa się t do kwadratu. Możemy wyjąć t' do kwadratu przed nawias, żeby z tego zrobić t' do kwadratu razy 1 odjąć v kwadrat przez c kwadrat. Teraz możemy to spierwiastkować, żeby mieć t' razy pierwiastek z 1 odjąć v kwadrat przez c kwadrat równa się t i podzielić przez ten pierwiastek, aby otrzymać ostateczną formę naszego równania, czyli że t' równa się t podzielone na pierwiastek z 1 odjąć v kwadrat przez c kwadrat. I to jest ten słynny wzór na dylatację czasu. Teraz możemy zastanowić się nad konsekwencjami tego wzoru.